Wystartowaliśmy z Goplaną z Helu. Hel został tam z tyłu. O, widać cebulę. Może być kiepsko słychać, bo silnik pracuje. A pracuje dlatego, że jak odwrócę kamerę, to może pokażę. Pracuje dlatego, że mamy wiatry idealnie w zęby, póki co, ale już pomału się odkładam w lewo, w stronę północy. Także damy mu jeszcze ze 20 stopni na autopilocie, a może 30. I będziemy się pomału odstawiać na kurs planowany. Jak minę półwysep, będę mógł się już odłożyć na jakiś półwiatr, myślę taki pełen bajdewind półwiatr. Choć i teraz zaraz wygląda na to, że będzie można żagle postawić, więc będzie fajnie. Nie chciało mi się tutaj halsować na tym odcinku, bo jest za krótko, a ja mam zbyt długą drogę do przepłynięcia, żeby się bawić w halsowanie. A omijam o ten właśnie półwysep Helski. Tak sytuacja wygląda, tam został port. Goplana ma się bardzo dobrze. Dzisiaj założyłem jedną małą łatkę na Genui, ponieważ było tam drobna dziurka. No ale mam nadzieję, że na tyle drobna i w tak nie narażonym na łopotanie miejscu, że powinno się udać zatrzymać samą łatką z samoprzylepnej taśmy. Oby tak się stało. No i co? Ruchu na razie zbyt dużego nie ma. Fali póki co też zbyt dużej nie ma. Wiatr jest całkiem przyjemny, na razie taka dwójeczka z tego co widzę. A w planach, w prognozach ma być takie 3 do 5 z kierunków półwiatrowych, baksztagowych, także no idealnie. Gdyby to się utrzymało, to za jakieś dwie doby powinienem na Gotlandii nogę postawić. Także trzymajcie kciuki. Nie wiem, czy uda mi się coś ponagrywać i powysyłać z Gotlandii. Nie wiem, jak tam z roamingiem wyjdę. No ale jeśli nie, to po powrocie będę się starał coś wysyłać. Na razie.